Wyobraźmy sobie Hiszpanię, wiosna tysiąc osiemset ósmego roku. W powietrzu czuć gęstniejące napięcie. I właśnie tam, w małym miasteczku, pozornie niewinne wydarzenie wkrótce stanie się iskrą, która rozpali jeden z najkrwawszych konfliktów całej epoki napoleońskiej. Zobaczmy, jak do tego doszło. A oto i nasza sceneria. Miranda de Ebro. Piękne, szlachetne miasto w prowincji Burgos, położone tuż nad potężną rzeką Ebro. W kwietniu tysiąc osiemset ósmego roku Hiszpania, wciąż wierząc w ustalenia traktatu z Fontainebleau, w zasadzie otwierała swoje bramy dla wojsk Napoleona. Wszyscy myśleli, że to sojusznicy. Ale jak się okazało bardzo, bardzo szybko, ta obca armia stała się po prostu znienawidzonym intruzem. I właśnie w tej atmosferze rosnącego niepokoju, gdy puls całego narodu zaczynał już bić furią, zrodziło się pytanie, które zapoczątkowało całą tę mroczną historię. Dwóch żołnierzy z polskiego regimentu szwoleżerów, którzy zatrzymali się na noc w mieście, nagle zniknęło bez śladu. Co się z nimi stało? No dobrze, przejdźmy więc do sedna tej sprawy. Wszystko zaczyna się od zbrodni. Zbrodni, która nie tylko wstrząsnęła lokalną społecznością, ale niosła ze sobą złowieszcze echa nadchodzącej Wielkiej Wojny. A więc, kim byli ci zaginieni? To byli dwaj polscy żołnierze, Zendzian i Ciesielski. Znaleźli nocleg w młynie należącym do rodziny Balza Cantera. Co w tej historii jest szczególnie poruszające, to fakt, że Ciesielski był zaledwie siedemnastoletnim chłopcem. Sama ich obecność jako części obcej armii była już, no cóż, źródłem sporych napięć.
I tak, w nocy z drugiego na trzeciego kwietnia nad domem młynarza Nicolasa Balzy zawisło nieszczęście. Kiedy nadszedł świt, po Polakach nie było ani śladu. Nie pojawili się. Ich nagłe zniknięcie natychmiast wzbudziło najgorsze podejrzenia.
Kiedy burmistrz razem z wojskowymi dotarł na miejsce, Nicolas Balza zapewnił ich, że goście wyszli bardzo wczesnym rankiem. Tyle, że coś tu się nie zgadzało. Śledczy od razu zauważyli ślady krwi. Młynarze próbowali to jakoś zatuszować, tłumacząc, że to po prostu krew po niedawnym uboju zwierząt. Ale ta wymówka, no cóż, od samego początku brzmiała bardzo niewiarygodnie. Żeby dobrze zrozumieć, dlaczego ta jedna zbrodnia miała tak ogromne znaczenie, musimy na chwilę spojrzeć na szerszy obraz. Relacje między Hiszpanami a francuskimi wojskami były, mówiąc bardzo delikatnie, niezwykle skomplikowane.
Oficjalnie na papierze Francuzi byli sojusznikami. Mieli pomóc w walce z bardzo niepopularnym ministrem Manuelem Godoyem. Hiszpanie początkowo nawet w to wierzyli, widzieli w Napoleonie obrońcę swojego upragnionego następcy tronu, Ferdynanda.
Tyle, że to, co miało być sojuszem, błyskawicznie przerodziło się w okupację. Jak to świetnie ujął jeden z historyków, wkrótce, bardzo wkrótce, wtargnięcie obcej armii stało się ohydne. Ta gwałtowna zmiana nastrojów była kluczowa. Hiszpanie w końcu zdali sobie sprawę, że zostali po prostu zdradzeni.
Co ciekawe, to napięcie działało w obie strony. Z perspektywy polskich żołnierzy Hiszpanie byli postrzegani jako naród bardzo gwałtowny i mściwy. Ta wzajemna nieufność, te kulturowe tarcia narastały z każdym dniem. To była prawdziwa beczka prochu, która tylko czekała na iskrę. Ale wróćmy do śledztwa w Miranda de Ebro. Kłamstwa rodziny młynarza nie mogły trwać wiecznie. Prawda, zupełnie jak nurt rzeki Ebro, w końcu musiała wypłynąć na powierzchnię.
Zaledwie dwa dni po zniknięciu żołnierzy dokonano makabrycznego odkrycia. Ciała Rzędziana i Ciesielskiego odnaleziono w studni w rzece. Były starannie zawinięte, związane i co najgorsze, nosiły oczywiste ślady brutalnego morderstwa. W tym momencie wszelkie wątpliwości co do ich losu zostały rozwiane w najstraszniejszy możliwy sposób.
Pod ogromną presją śledczych żona młynarza, Magdalena, w końcu pękła. Przyznała, że mąż obudził ją w środku nocy, mówiąc te złowieszcze słowa: chłopcy narobili bałaganu. To był absolutny przełom w całym dochodzeniu. Zeznania Magdaleny od razu wskazały na bezpośrednich sprawców. Jej własny syn, Maximo Balza, oraz służący, Miguel Garcia, zostali oskarżeni o morderstwo. Widziano ich z karabinem w ręku stojących nad ciałami ofiar. A rodzice, Nicolas i Magdalena, zostali oskarżeni o współudział i świadome ukrywanie całej zbrodni. No dobrze, a jaki był motyw? I tutaj pojawiają się dwie kompletnie sprzeczne wersje. Oskarżeni uparcie twierdzili, że działali w obronie własnej, bo Polacy rzekomo pierwsi dobyli szabel. Ale zeznania służącego ujawniły znacznie bardziej prozaiczny i, szczerze mówiąc, podły powód. Zwykły rabunek. Przyznał on, że ojciec rodziny namówił ich do zbrodni, a on sam zabrał ofiarom zaledwie trzy monety. Sprawa nabrała zawrotnego tempa, ale wcale nie potoczyła się zgodnie z hiszpańskim prawem. Do akcji wkroczyło francuskie dowództwo wojskowe, które miało swoją własną, bardzo konkretną wizję sprawiedliwości.
Francuski generał Ducos, z arogancją typową dla najeźdźcy, zażądał natychmiastowego, przykładnego ukarania sprawców. Kompletnie zignorował wszelkie argumenty burmistrza Mirandy i cały lokalny system prawny. Chciał szybkiego wyroku, który miał być przede wszystkim ostrzeżeniem dla wszystkich Hiszpanów.
I tu dochodzimy do absolutnie kluczowego punktu w tej historii. Hiszpański sąd, biorąc pod uwagę bardzo młody wiek Maximo, skazał go jedynie na karę więzienia. Ale dla generała Ducosa to było o wiele za mało. On zażądał kary śmierci i to wykonanej natychmiast. To było jawne pogwałcenie lokalnego prawa i brutalny pokaz siły okupanta.
I tak, dwunastego czerwca syn młynarza i służący zostali rozstrzelani przez pluton egzekucyjny. Co symboliczne, egzekucja odbyła się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie wcześniej odkryto ciała Polaków. Dla hiszpańskiej kancelarii był to nadmierny akt popełniony przez Francuzów. Sprawiedliwość została wymierzona, ale była to sprawiedliwość najeźdźcy.
Ta lokalna, wstrząsająca tragedia była jednak czymś więcej niż tylko pojedynczą zbrodnią. Bardzo szybko stała się symbolem i ponurą zapowiedzią tego, co miało wkrótce nadejść w całej Hiszpanii. Ta okrutna zbrodnia, napędzana toksyczną mieszanką nienawiści do obcych i zwykłej chciwości, była jednym z pierwszych krwawych sygnałów ostrzegawczych dla gwardii cesarskiej Napoleona. Pokazała im, do jak niezwykłego kraju wkraczają i ostatecznie potwierdziła, że ich obecność nie jest już ani trochę mile widziana.
Co bardzo ciekawe, ta historia zaczęła żyć własnym życiem. Dla Francuzów była ostatecznym dowodem na wrogość Hiszpanów. Co więcej, postać Magdaleny Canteri, żony młynarza, została przez polską propagandę niesamowicie wyolbrzymiona i przedstawiona jako fanatyczna morderczyni, co po prostu nie było zgodne z faktami. Ostatecznie całe to zdarzenie stało się potężnym symbolem nienawiści, która napędzała nadchodzącą wojnę o niepodległość.
I to wszystko pozostawia nas z jednym niezwykle frapującym pytaniem. Jak wielki wpływ na bieg historii może mieć pojedyncze wydarzenie? Czy zbrodnia w młynie w Miranda de Ebro była tylko tragicznym incydentem, czy może jednak kluczowym momentem, który pchnął dwa narody na skraj wojny? Historia wielokrotnie pokazała, że czasem najmniejsza iskra potrafi rozpalić największy pożar.